Lubię nasze miasto. Dzięki wspólnemu działaniu zespołu kompetentnych osób pod moim kierownictwem przez ostatnie pięć lat zrealizowaliśmy rzeczy, o których mieszkańcy Ostrowi marzyli od dawna. Pięć lat temu obiecaliśmy miasto dobre na przyszłość. Dotrzymaliśmy słowa. Aktualnie budujemy szkołę, przedszkole, żłobek, nowe drogi. Tworzymy miasto bezpieczne i dostępne dla wszystkich. Zbudowaliśmy stację uzdatniania wody oraz rozbudowaliśmy instalację gazową do produkcji ciepła. Dbamy o to, aby inwestycje służyły ludziom. Ich celem jest podnoszenie jakości życia. Każdy znajdzie tu przestrzeń dla siebie. Od najmłodszych przez młodzież, osoby aktywne zawodowo, po seniorów. Najważniejsze są dla nas potrzeby mieszkańców. Nasza wizja to miasto, które dynamicznie się rozwija. Zrealizujemy ją, bo mamy ambitny plan. dwudziestego pierwszego kwietnia proszę o Państwa głos. Stabilny rozwój. Działajmy wspólnie.